Hej, cześć, witajcie, z tej strony Zmysło i dzisiaj na rozpaczkowaniu mamy myszę od A O C, co jest dość interesujące, bo myślę, że większość z Was A O C jako firmę kojarzy z tego, że robią głównie monitory. I firma A O C od jakiegoś czasu właśnie wchodzi tutaj na polski rynek ze swoimi peryferiami, które były dostępne już za granicą jakiś czas temu. I dzisiaj mamy tutaj takiego lekkiego gryzonia, który ma ważyć zaledwie pięćdziesiąt osiem gramów. Jest to gryzoń, który ma ten taki honeycombowe dziurki po to, żeby był lżejszy. Ja jeszcze nigdy takiej myszki wcześniej nie testowałem. Mamy tutaj sensor P M W trzydzieści trzy osiemdziesiąt dziewięć i przełączniki od Kali. Więc zobaczmy, jak ten gryzoń wygląda i co mamy w pudełku. A, i jeszcze jako taki bonus to A O C podesłało taką małą podkładkę, bo chciałem też sprawdzić, jak wygląda. Sium, sium. Dobra. Mamy naszego gryzonia tutaj, model G M pięćset dziesięć. Zobaczmy, jaki on jest w rzeczywistości. Tak więc tutaj prawdopodobnie będziemy musieli sobie go rozpakować. Tak. I tutaj musimy sobie to wyciągnąć całość. W środku oczywiście dodatkowa papierologia i instrukcja. I jest nasz gryzoń. <laughs> Ho, ho, kurczę, rzeczywiście. Tutaj mocne te wycięcia na plastiku, nie mają żadnego takiego konkretnego kształtu heksagonowego czy coś w ten deseń. Rzeczywiście, gryzoń naprawdę bardzo lekki, pięćdziesiąt osiem gramów. Tutaj wydaje mi się, że przód myszki jest zdecydowanie cięższy niż, o zobaczcie, tak jak balansuje, zdecydowanie cięższy niż, e, niż tył, więc to jest tego typu kwestia. Kabel fajny, mięciutki w oplocie, bardzo elegancki, dość długi. Sama myszka jest delikatnie profilowana na prawą rękę, więc to jest kwestia preferencji, czy ktoś z Was lubi coś takiego. W łapce leży elegancko. Test klikania i tak zrobimy sobie za momencik. Tak więc jeżeli chodzi o temat ślizgaczy, mamy tutaj taki malutki na górze, nieco większy na dole. Rzeczywiście te wycięcia w tej myszce są dość pokaźne i faktycznie tutaj mamy na przelot to wszystko, więc coś może nam tutaj wpaść, ale widzę, że mamy taką grodź tam postawioną pomiędzy dalszą częścią myszki, gdzie jest schowana cała elektronika, dlatego też ona z tej strony jest cięższa niż z tej strony. Sam temat wygląda elegancko, myszka fajna, czarna. Będzie miała prawdopodobnie podświetlenie w tym miejscu, ale to dopiero po podłączeniu do peceta. Tak to wygląda w domyślnym trybie. Mysz pracuje w trybie pulsującym i rzeczywiście świeci tutaj nam w tym miejscu. Robimy jeszcze test klikania.
Dobrze, tak więc pierwsze wrażenia z myszy A O C G M pięćset dziesięć. Jeżeli chodzi o formę, tą taką dziurkowaną, jest to dla mnie nowość, bo zwykle unikałem tego typu myszek. Niespecjalnie, że tak powiem, jestem fanem takiego wyglądu, natomiast pełni to funkcję tego, że mysz rzeczywiście jest dość lekka. Waży pięćdziesiąt osiem gramów i to rzeczywiście jest wartość ok, chociaż trzeba powiedzieć, że niektóre myszki, które mają pełną skorupę, są w stanie gdzieś nawet zbliżyć się do tego wyniku, więc nie jest to jakaś super najlżejsza mysz na świecie. Natomiast jest to mysz profilowana. Ja zdecydowanie bardziej wolę, gdy mysz jest symetryczna. Mamy tutaj delikatny profil na prawą rękę. Kwestia gustu, ktoś lubi, ktoś nie lubi, to jest taka rzecz. Ja mówię, że wolę symetryczną. Natomiast jak mysz leży w dłoniach? Mysz jest dość długa, co zatem idzie do mojego fingertipowania. Gdzieś czuję, że tutaj dłoń styka mi się z końcem myszki. Natomiast do pełnego gripu czy do claw gripu będzie spoko właśnie przez to, że myszka jest dość długa. Profil ogólnie rzecz biorąc w moich rękach leży całkiem ok. Natomiast przyciski są jak dla mnie troszeczkę za daleko wysunięte i tak czuję, że ja rzeczywiście musiałbym grać pełnym, pełnym gripem, żebym mógł tutaj do tych przycisków sobie dosięgnąć. Natomiast do fingertipowania myślę, że mógłbym mieć problem, zwłaszcza do tego bocznego przycisku sięgać, ale to jeszcze powiem Wam po pełnych testach, jak będzie wyglądało. To są takie rzeczy, których się obawiam. Mysz ma sensor P M W trzydzieści trzy osiemdziesiąt dziewięć, czyli maksymalnie osiąga szesnaście tysięcy D P I. Switche są to Kali, które mają wytrzymać rzekomo do aż osiemdziesięciu milionów kliknięć, tak więc bardzo spoko. Sama jakość wykonania myszy jest ok. Kliki są spoko, materiały wydaje mi się, że jak za cenę sugerowaną okolice stu dziewięćdziesięciu złotych to nie mam się do czego przyczepić, raczej jest dość solidnie. Tak więc nie przeciągając dalej, ja lecę testować i widzimy się po testach.
Twenty minutes later.
Ok, więc ja sobie pokorzystałem z tego gryzonia okolice dwóch tygodni i wracam do Was z garścią przemyśleń. Tak więc zacznijmy sobie od samego sensora P M W trzydzieści trzy osiemdziesiąt dziewięć. Co do niego nie mam zastrzeżeń. Maksymalne śledzenie na poziomie szesnastu tysięcy D P I, natomiast ja grałem głównie na osiemset D P I. Pograłem trochę w Doom Eternal, w Halo Infinite, a także w Fortnite'a i jeżeli chodzi o mój performance w tych grach, to był on raczej w normie. No, sensor jest dobry, więc tutaj nie powinno być żadnych problemów ze śledzeniem i ja takich też nie zauważyłem. To jest lekki gryzoń i ja nie ukrywam, że lekkie myszki to jest coś, czym ja jestem zainteresowany i akurat sama waga tej myszki mi odpowiadała. I pomimo tego, że w pierwszych wrażeniach mówiłem, że troszeczkę ta waga jest cięższa z przodu myszki i spodziewałem się, że będzie mi to nieco przeszkadzać, okazuje się, że nie przeszkadzało mi to w ogóle. Bałem się, że gdy będę robił troszeczkę bardziej takie gwałtowne ruchy, gdy będę podnosił myszkę, to będę to odczuwał. Na szczęście nie odczuwałem tego. Chciałbym tutaj też chwilę poświęcić na temat samego kabla, który spodziewałem się, że będzie mi przeszkadzał, bo od blisko dwóch lat korzystam już z myszek bezprzewodowych. Co za tym idzie, tutaj miałem spore obawy i bardzo miło mi poinformować, że przez to, że ten kabel jest taki fajny, giętki w tym oplocie, praktycznie w ogóle nie czułem jego obecności. I nie czułem ani potrzeby używania mouse bungee, ani nic w ten deseń. Po prostu nie ciągnął mi tej myszki na tyle, że grało mi się na tym gryzoniu bardzo fajnie, więc duży plus tutaj za kabel. Natomiast to nie jest tak, że tu wszystko jest różowo i pięknie, bo jak mówiłem już w pierwszych wrażeniach, ten kształt nie do końca mi leży. Ja wolę raczej myszki symetryczne i rzeczywiście też tak było. W momencie, gdy grałem, miałem nieco dłuższe sesje, przez to, że ja trzymam myszkę bardziej fingertipem. Po prostu ten palec mały miałem w takiej niefajnej, nienaturalnej pozycji i szczerze mówiąc po dłuższej sesji grania miałem trochę taki w nim dyskomfort. Kolejną sprawą jest to, że akurat tak niefortunnie ten palec zwykle mi się plasował, że tutaj akurat na tą dziurkę też naciskałem, która się zaczyna, więc mówię, to jest bardziej kwestia moich dłoni. Natomiast kwestią też, którą się na początku obawiałem, te przyciski tutaj. I rzeczywiście, zwłaszcza ten przycisk jest jak dla mnie trochę daleko. Miałem problemy, żeby go dosięgać czasami podczas grania, a niestety przykładowo w Halo Infinite mam tutaj zbindowaną zmianę broni i czasami musiałem robić takie wygibasy, żeby go dosięgnąć. Więc to jest kwestia dłoni. Jeżeli macie większe dłonie, preferujecie myszki profilowane, myślę, że powinniście być zadowoleni, natomiast zmierzcie sobie, czy rzeczywiście taka długość gryzonia będzie Wam odpowiadała. Bardzo pochwalę tutaj natomiast soft od A O C, który jest bardzo intuicyjny i wygląda też mega schludnie. W samym sofcie znajdziemy wszystko to, co potrzebne, to znaczy możemy sobie przebindować klawisze, możemy zrobić sobie makra. Oczywiście możemy też sobie regulować kilka progów D P I, które możemy sobie dostosować pod siebie. Znajdziemy także zarządzanie R G B tej myszki, gdzie możemy sobie wybrać konkretny model podświetlenia. I ten soft to jest rzecz, którą naprawdę pochwalę, bo także, czego się nie spodziewałem, to jest to, że przykładowo on się integruje z monitorem od A O C, który ja używam na co dzień i to było bardzo fajne, pozytywne zaskoczenie. Także widziałem, że inne peryferia od A O C się wyświetlają w tym programie, więc jeżeli mamy cały ekosystem i korzystamy tylko i wyłącznie z jednego producenta, to fajnie, że możemy mieć jeden program, w którym wszystkim możemy zarządzać. Duży plus. No i musimy jeszcze oczywiście porozmawiać o cenie. Ta myszka jest wyceniona na ten moment w okolicach dwustu złotych, czasami sto osiemdziesiąt, czasami sto dziewięćdziesiąt. Link do myszki zostawię Wam w opisie i sprawdźcie sobie cenę, bo one lubią się zmieniać. Natomiast tak, co ja sobie myślę o tej cenie? Za dwieście pięćdziesiąt złotych możemy dostać Gloriousa model O.
I to jest już myszka, która wyrobiła sobie, powiedzmy, renomę. Jest troszeczkę inna, bo jest oczywiście symetryczna, natomiast to jest, powiedzmy, podobna klasa myszy. Co innego możemy mieć w okolicach dwustu złotych. Możemy mieć G pięćset dwa od Logi, która jest jednak myszką zdecydowanie bardziej ciężką, też profilowaną, więc nie do końca taka konkurencja. W okolicach dwustu złotych możemy znaleźć Genesisa Zicrona pięćset pięćdziesiąt, który też jest myszką taką, można powiedzieć, z otwartym korpusem. I jest dodatkowo bezprzewodowy. Kosztuje zwykle około stu osiemdziesięciu do stu dziewięćdziesięciu złotych, więc ciutkę taniej. I ja myślę sobie, że tak, jeżeli A O C wchodzi na ten rynek peryferiów w Polsce, bo za granicą one były dostępne nieco dłużej, to myślę, że ta wycena mogłaby być troszeczkę bardziej agresywna, troszeczkę bardziej korzystna, żeby zachęcić nieco więcej użytkowników do spróbowania właśnie tych peryferiów. Bo wydaje mi się, że zwłaszcza na naszym polskim rynku, gdzie mamy sporą konkurencję w postaci S P C, w postaci Genesisa, naszych powiedzmy rodzimych marek, to A O C może mieć naprawdę problem przebić się przy takiej wycenie. Jest to myszka solidna jak za ten hajs, trzeba to powiedzieć, ale myślę, że tutaj zwłaszcza na początku trochę bardziej agresywnie należało podejść do tematu wyceny. Sam gryzoń spoko, jeżeli lubicie profilowane myszki, myślę, że się nie rozczarujecie. Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie na temat tego gryzonia. Czy wiedzieliście, że A O C w ogóle produkuje swoje własne peryferia? Komentarze są wasze i subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Na razie, BIOS.